Cześć!
Cześć.
Zapomnieliśmy jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, jeśli chodzi o piękny kraj, czyli mówimy o Polsce i Polski Ład, który ma go jeszcze bardziej usprawnić. Chodzi o powrót do Polski.
Ulga na powrót.
Co jeśli na przykład mam właśnie przypadek, zauroczyłem się, poznałem piękną kobietę, bardzo inteligentną i chcę po prostu tutaj być w, tej, w tym pięknym kraju, a mieszkam za granicą.
Bardzo ciekawe, tak. Mhm.
Czy jest jakaś możliwość, są jakieś plusy dla mnie, żebym wrócił?
Mhm. To znaczy tak, wszystkie te rzeczy, które wymieniłeś, są mało istotne, że to jest kobieta, czy mężczyzna, czy piękna, niepiękna. Ważne, żebyś w-, inteligentna, okej, żeby uzyskać ulgę podatkową, po prostu musisz wrócić.
Inteligentna, ale to bardzo ważne.
Po trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego musi nastąpić powrót, tak musi z dokumentów wynikać.
Okej. Czyli muszę mieć jakieś, coś muszę przekazać z, po, z poprzedniego kraju, czy, bo tak naprawdę ciężko um, wykazać ewidencję.
Wraca... Zadbaj o rezydencję podatkową w Polsce, czyli miejsce zamieszkania, miejsce pracy, konto, płatności, dzieci do tutaj do przedszkola, wynajem mieszkania, takie rzeczy.
A to rozumiem, ale na przykład też pytanie, bo jakie sztuczki są, muszę pracować, ma umowa o pracę, umowa zlecenie, bo to w Polsce różnie.
Możesz robić różne rzeczy, ale ulga obejmuje tylko trzy rodzaje dochodów.
Mhm.
Umowa o pracę, zlecenie i działalność gospodarcza, czyli na przykład masz y, z powołania na przykład jako członek zarządu, niestety ta ulga się już tu nie liczy.
A powiedz mi, czy jest jakiś poziom, do którego mogę tą, z tej ulgi korzystać?
Tak, osiemdziesiąt pięć tysięcy rocznie to jest poziom, do którego korzystasz z tej ulgi i tylko przez cztery lata. Powyżej tego dochodu już, przychodu, powyżej tego przychodu już płacisz normalny podatek.
Rozumiem, a powiedz mi, co w sytuacji, um, czy, czy ta ulga od razu zostaje mi już odejmowana z moich wypłat, czy, czy...
Nie, to tak jak przy I P Boxie, płacisz normalnie na koniec roku zwrot.
Czyli musi być lojalność wobec polskiego rządu i ciężka praca dla naszego państwa.
Lojalność wobec rządu nie, musisz po prostu warunki spełniać, czyli musisz być polskim rezydentem podatkowym i tu otrzymywać yy, yy, wynagrodzenie z tych tytułów, tak?
Udokumentowane i opodatkowane.
I nie mieć rezydencji i mieszkać w Polsce, tak?
Rozumiem, a muszę być polskim obywatelem, co jeśli na przykład mam, nie wiem, no jeszcze inną narodowość, ja wracam jako do Polski.
Znaczy tak, jeżeli masz kilka obywatelstw, to dla Polaków zawsze jesteś obywatelem polskim, więc okej, ale musisz mieć obywatelstwo z tych grona wszystkich obywatelstw, musisz mieć polskie, bo jeżeli jesteś obywatelem Wielkiej Brytanii tylko, to tej ulgi tu nie zastosujesz.
Rozumiem. A co jeśli jestem przedsiębiorcą albo pracuję jako specjalista do spraw komputerowych i, i, i wrócę, jednak później stwierdzę, że planuję wyjechać za granicę i wrócić ponownie. Czy ta, czy ta ulga jest, można wykorzystać parę razy?
Mhm. Ulga jest tylko raz.
Rozumiem.
Jest tylko raz, możemy raz zastosować, ale jeśli jesteś programistą, to akurat myślę, że się to mocno nie szarpnie po kieszeni, bo sobie skorzystać z I P Boxa.
Czyli są zawsze jakieś rozwiązania. A jeszcze moje jedno pytanie, bo Emigracja, nasza Polska wyjechała przez, na, jest na całym świecie tak naprawdę. Czy, te, czy ta ulga jest zgodna dla wszystkich państw porówno?
Nie. Tak, musisz mieć okres zamieszkania w innym kraju, w którym byłeś rezydentem podatkowym. Generalnie te z naszego obszaru, nazwijmy to kulturowego, czyli Europa, Wielka Brytania, i tam jeszcze lista wymienionych państw, musisz w nich...
Którą możemy załączyć też poniżej dla Państwa referencji.
Tak. Trzy lata musisz tam zamieszkiwać, musiałeś tam zamieszkiwać, z innych wyszczególnionych pięć lat. Więc jest takie rozróżnienie.
Rozumiem. A jeszcze jedno ważne pytanie. Czy na przykład są jakieś dokumenty, które trzeba dostarczyć z, tych, z naszej poprzedniej rezydencji, z kraju, w którym mieszkaliśmy?
Mhm. Przede wszystkim trzeba się skupić na udowodnieniu tego, że byłeś wcześniej gdzieś rezydentem, a teraz jesteś polskim rezydentem. To się udowadnia poprzez umo- umowę najmu, zameldowanie, konto, karta do klubu fitness.
Rozumiem, więc naprawdę dla widzów będziemy mogli właśnie w linku poniżej dokładnie opisać, co jest pomocne, aby przygotować, by z takiej ulgi skorzystać.
Tak.
I w takiej sytuacji też bardzo pomocne będzie skontaktować się z kancelarią, która będzie w stanie zaproponować konsultację tak naprawdę podatkową, tak aby wyjaśnić, co i jak najlepiej przygotować, aby z tej ulgi skorzystać, bo osiemdziesiąt pięć tysięcy drogą nie chodzi.
Tak.
<laughs> Dziękuję Państwu bardzo za ten właśnie ostatni, jeden z naszych ostatnich materiałów, jeśli chodzi o Polski Ład.
Dziękuję.
Czekamy na więcej udogodnień polskiego rządu, a w międzyczasie, jeśli ten materiał był pomocny i wszystkie inne poprzednie, prosimy o łapkę w górę, przekazanie tego materiału dalej oraz też zasubskrybowanie naszego kanału. Dziękujemy.
Ja też dodam, że linki do wszystkich filmików są też w opisie.
O!